Szczęść Boże, witajcie. Mamy poniedziałek, siedemnastego kwietnia i posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Piotr i Jan, uwolnieni, przybyli do swoich i opowiedzieli, co do nich mówili arcykapłani i starsi. Wysłuchawszy tego, podnieśli jednomyślnie głos do Boga i mówili: Wszechwładny Stwórco nieba i ziemi, i morza, i wszystkiego, co w nich istnieje. Tyś przez Ducha Świętego powiedział ustami sługi Twego Dawida: Dlaczego burzą się narody i ludy knują rzeczy próżne? Powstali królowie ziemi i książęta zeszli się razem przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi. Zeszli się bowiem rzeczywiście w tym mieście przeciw świętemu słudze Twemu, Jezusowi, którego namaściłeś, Herod i Poncjusz Piłat z poganami i pokoleniami Izraela, aby uczynić to, co ręka Twoja i myśl zamierzyły. A teraz spójrz, Panie, na ich groźby i daj sługom Twoim głosić słowo Twoje z całą odwagą, gdy Ty wyciągać będziesz swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. Po tej modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili odważnie Słowo Boże. Żeby głosić Słowo Boże z mocą, odważnie, potrzeba modlitwy Kościoła. Tego, żeby wspólnota się modliła i wstawiała się za tymi, którzy mają głosić zgodnie z wolą Bożą, tak jak Bóg chce. Dlatego jeśli chcesz głosić Słowo, to proś wspólnotę, żeby modliła się w tej intencji, żeby Duch Święty zstępował i żeby dodawał wam siły i mocy, żebyście w imię Jezusa szli i opowiadali, że w Nim jest zbawienie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.